W dniu dzisiejszym Wojewódzki Sąd Administracyjny we Wrocławiu uwzględnił skargę spalarni na odmowę udzielenia środowiskowych uwarunkowań.
Proszę Państwa, Fortum walczy o swój biznes, natomiast my walczymy o przyszłość naszych dzieci, o zdrowe, czyste środowisko. I na tej walce nie poprzestaniemy.
W kontekście dzisiejszego orzeczenia sądu bardzo dużego znaczenia nabiera stanowisko wójta gminy Wisznia Mała, pana Jakuba Bronowickiego, który do tej pory uważał, że wybudowanie spalarni na terenie objętym planem Biskupice Rogosz jest niemożliwe.
W dniu dzisiejszym Wojewódzki Sąd Administracyjny we Wrocławiu uwzględnił skargę spalarni na odmowę udzielenia środowiskowych uwarunkowań wydaną przez wójta gminy Wisznia Mała oraz podtrzymaną przez Samorządowe Kolegium Odwoławcze we Wrocławiu. Oczywiście nie zgadzamy się z tą decyzją sądu. Uważamy, iż decyzja Samorządowego Kolegium Odwoławczego podtrzymująca decyzję wójta jest prawidłowa, należycie uargumentowana i opierająca się zarówno na dominującym w tym zakresie orzecznictwie, jak i na spójnym i logicznym podejściu do przepisów obowiązującego prawa. W związku z tym dzisiejsza decyzja sądu naszym zdaniem jest błędna, a w związku z tym myślę, że wszystkie trzy podmioty, czyli Towarzystwo na Rzecz Ziemi, Stowarzyszenie Ekounia oraz Stowarzyszenie Nasze Pawłowice i Ramiszów złożą zapewne kasację od tego wyroku, a zatem sprawa trafi do Naczelnego Sądu Administracyjnego. Spodziewamy się rozstrzygnięcia, trudno tutaj jednoznacznie spekulować na temat czasu, natomiast spodziewamy się takiego rozstrzygnięcia w ciągu jednego roku. Tak więc w skardze, która niewątpliwie nastąpi, zawrzemy zarzuty kasacyjne wobec dzisiejszego wyroku. Uważamy, iż mamy spore szanse na wygraną, ponieważ dzisiejszy wyrok zawiera szereg kontrowersyjnych tez i, co mogę powiedzieć już na wstępie, nie jest zgodny z dominującą linią doktryny i orzecznictwa w przedmiotowej kwestii. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, Fortum walczy o swój biznes, natomiast my walczymy o przyszłość naszych dzieci, o zdrowe, czyste środowisko. I na tej walce nie poprzestaniemy. Chciałem Państwa zapewnić, że wykorzystamy każdą prawną możliwość, aby zablokować budowę tej instalacji, dlatego że spalarni w Polsce mamy zwyczajnie zbyt dużo. W chwili obecnej jest to już 39 spalarni, cementowni, w których spalane są też odpady i spalarni w budowie, z pozwoleniem na budowę i z środowiskowymi uwarunkowaniami. To jest stanowczo za dużo jak na krajowe potrzeby, mniej więcej o 1/4. W związku z tym uważamy, że Budowanie tej spalarni przez Fortum jest bezcelowe. Jest to obliczone na zaspokajanie interesów no, raczej nie krajowych w perspektywie. Przed nami wybory samorządowe, zmieniły się władze, mamy nowy rząd, mamy nową ministrę środowiska. Jest dużo okoliczności, które nam sprzyjają. Głęboko wierzę w to, że doprowadzimy do zwycięstwa. Ono nie będzie łatwe, ponieważ walczymy z bardzo trudnym przeciwnikiem, bardzo bogatą korporacją, która wykorzystuje wszystkie możliwe kruczki prawne, aby doprowadzić do budowy tej instalacji. Stosuje greenwashing, przedstawia to jako elektrociepłownię. No my dobrze wiemy, że tak naprawdę głównym celem tej instalacji jest spalanie śmieci i o to tutaj chodzi. Będziemy to wykazywać na dalszych etapach postępowania. Działa tutaj wiele organizacji, ja reprezentuję grupę Gminni Aktywiści. Jest wśród nas też Ola Marciniak z Porozumienia dla Wiszni Małej, jest Marcin Gruszko z Stowarzyszenia Nasze Pawłowice i Ramiszów. Bardzo dużo organizacji, osób, które są skupione w Komitecie Społecznym Stop Wrocławskiej Spalarni. Działamy już na szczeblu i regionalnym, i nawet ogólnopolskim. Byliśmy w Sejmie z naszym przekazem, walczymy o to na każdym możliwym szczeblu, aby zablokować te chore pomysły, ponieważ to nam w kraju po prostu nie jest potrzebne. Powinniśmy zająć się likwidacją problemu źródła, czyli minimalizowaniem ilości odpadów i są do tego gotowe narzędzia, które przez poprzednie rządy nie były wdrażane. Mamy nadzieję, że teraz to nastąpi. Jest to tak zwana rozszerzona odpowiedzialność producenta, jest to system kaucyjny, jest to ogólnie zmuszanie producentów do tego, aby wpychali nam mniej odpadów w postaci produktów, które kupujemy w sklepach. Byliśmy już czterokrotnie w Sejmie, występowaliśmy podczas posiedzeń zespołów parlamentarnych, podczas których przedstawialiśmy nasze racje. Wykorzystujemy każdą możliwość, aby zablokować tą instalację. No, w samym toku postępowania tutaj nie było widać tego na materiale, ale stół sędziowski był zastawiony segregatorami z przedkładanymi dowodami, ekspertyzami prawnymi, ekspertyzami środowiskowymi, stanowiskami, które składaliśmy w toku postępowania. Podczas naszych działań dotarliśmy nawet na spotkanie z przedstawicielami Komisji Europejskiej, gdzie podnosiliśmy kwestię forsowania budowy spalarni w całym kraju, nie tylko we Wrocławiu, ale i w innych miejscach i jakby błędne rozumienie europejskich dyrektyw i rozporządzeń, które nas też obowiązują na wprost. Proszę Państwa, na koniec przed nami wybory samorządowe. Apeluję do Państwa, aby wybierać mądrze, wybierać takie osoby, które zadbają o naszą wspólną przyszłość. Wszyscy mieszkamy w tych trzech gminach.
Ja nie zamierzam się wyprowadzać i mam nadzieję, że Państwo również wiążecie przyszłość z tym regionem. Mamy naprawdę piękne okolice, dużo zieleni, mamy duże szczęście, że mieszkamy w tym miejscu. Nie zepsujmy tego, nie pozwólmy na wprowadzanie ciężkiego przemysłu, nie pozwólmy na wprowadzanie zalewu hal magazynowych czy dymiących kominów. To od nas zależy, jak będzie wyglądać nasza wspólna przyszłość.
Szanowni Państwo, w kontekście dzisiejszego orzeczenia sądu bardzo dużego znaczenia nabiera stanowisko wójta gminy Wisznia Mała, pana Jakuba Bronowickiego, który do tej pory uważał, że wybudowanie spalarni na terenie objętym planem Biskupice Rogosz jest niemożliwe. Strona społeczna od 2021 w zasadzie roku walczy o to, aby ten plan zmienić. Komitet Stop Wrocławskiej Spalarni składał m.in. uchwały do Rady Gminy Wisznia Mała. Niestety nie spotkało się to z pozytywnym odbiorem ze strony radnych. W związku z powyższym w dniu dzisiejszym za chwileczkę udajemy się do Urzędu Wojewódzkiego, gdzie na ręce przewodniczącego Sejmiku Województwa Dolnośląskiego będziemy składać zawiadomienie o utworzeniu Komitetu Inicjatywy Uchwałodawczej, która ma na celu wykreślenie spalarni we Wrocławiu i w Wiszni Małej, planowanych spalarni we Wrocławiu i w Wiszni Małej z wojewódzkiego planu gospodarki odpadami do 2032 roku, w którym to planie te spalarnie nadal widnieją.